Alt F4 robimy teraz. Muszę to przejść, muszę się nastawić, widzowie. Muszę się nastawić, poczekajcie. Co ja robię? Nie, no jak? Przecież nie dotknąłem jej! Nie! Co jest? Nie! Co się stało? Halo? Przechodzimy to na luzie. Za pierwszym, patrzcie. To jest ten run. W sensie jakby uważam, że ta gra jest łatwa, dlatego że byliśmy już bardzo daleko. I teraz wystarczy tylko nie popełnić podstawowych błędów, żeby wygrać. Proste. Jakby wszystko już byłem mega daleko i po prostu moja niewiedza sprawiła, że umarłem, ale ja to zrobię teraz za pierwszym. Patrzcie, nawet nie będę czekał. Tak zwany speedrun. Dobra, pyk, proszę bardzo, profesjonalnie. Jasne, jasne. No nie no, na luzie, na luzie, serio, jakby wy nie wierzycie we mnie, ale doceniam wszystkich fanów, którzy wierzą. No nie, no ale... Dobra, to mogę przegrać, ale to przez piosenkę akurat, więc nie będę zwracał na to uwagi po prostu. Easy. Dobra. Tutaj teraz sobie czekamy oczywiście. Okej, dobra. Jak najbardziej, jak najbardziej. Ja pierdolę. Jak najbardziej. Dobra. Mini za... Nie no, kurwa, przecież nie... Dobra, poczekajcie. Jeden błąd, jeden błąd, jeden błąd. Jeden błąd, jeden błąd. Jeden błąd możemy akurat na rozgrzewkę, na rozgrzewkę.
Przez leśniczy
Ja powiem widzowie tak, ja już doszedłem do takiego perfekcjonizmu w tej grze, moim zdaniem, że mógłbym spokojnie robić speedruny.
wyrzucić nie Koszty się nie
Co wy na to? Został popełniony karygodny błąd, który może mnie kosztować śmierć, ale spokojnie. Nie, dobra, jakiś update był dzisiaj, widzowie, i po prostu jest coś zbugowane z tą postacią. Co?
No
Kurwo głupia. O, ja pierdolę, nie, proszę, nie! Nie! Dobra.
Nie no, kurwa, nie! Nie! No jak? Nie no, przecież to jest... Po chuj klikasz R? No nie wiem, myślałem, że mnie zabije, to... Dobra.
Lubisz Alfonsa?
Co to za piosenka?
Widzisz je? Lubisz je? Chcesz je? Masz je. Z moich siostrzyczek
Co to jest za piosenka?
jest mały mądry. Jest mądra. Lubisz?
Co ja robię? Co ja robię? Co ja robię?
Współczuję. Widzisz je? Lubisz je? Chcesz je? Masz je.
Dobrze, ale przynajmniej moje koszulki już są dostępne.
Najman.
Ja pierdolę.
10 złotych. I tak się spierdolisz.
Dobra, nie mogę tego zjebać. Widzowie, słuchajcie. Oglądałem wczoraj, kurwa, Gucia, który to przechodzi i on się zjebał centymetr przed wejściem, kurwa. Ja nie wiem, co tu się dzieje. Wiem tylko, że to się uruchamia i że to trzeba przeskoczyć. O kurwa, 152, widzowie.
Ty nie wiesz tego też. Pytam, czy decyzję masz już. Ale nie. Chcę wiedzieć, co o mnie myślisz. Tego góra wciąż na mnie kisisz. Jeśli myślisz, że nie widzę, ignoruję, jesteś w błędzie.
Jest! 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 Udało się! Jest! O!
Dzień i noc w mej głowie, wciąż myśli
Jest! O mój Boże, udało się!
Myślisz też o myśli mam o
Jest! Ale się cieszę, widzowie, nie mogę, ale się cieszę! Ale kozak! Udało się w końcu, Boże! O kurde!
Pozwól mi dzielę, robię to specjalnie,
Ej, kurwa, jestem 800? Ej, to nie jest tak źle! Myślałem, że będzie gorzej! Myślałem, że będę jakiś, nie wiem, 10-tysięczny. Myślałem, że będę jakiś, nie wiem, top 1000, widzowie! Let's go! Ale fajnie! Widzowie, pierwsza gra ukończona. Nie no, druga! Nie no, druga! Najpierw był Harry Potter, Lego Harry Potter był. O kurde, ej, to jest normalne, że mi mrowią ręce? Kurwa, to chyba niedobrze, czekajcie. Ale dobrze. Jezu, mam to w końcu z głowy. Dobra, widzowie, słuchajcie. Ja teraz będę musiał uczyć się speedruna i będę robił speedruna. Ale nie teraz, nie teraz, kiedyś tam zrobię. Turniej o 1000 zł między streamerami. Wyzywam Merganiego. <laughs> Wyzywam Merganiego, żeby przyszedł tą grę. O kurwa, 3 minuty 50 gościu zrobił? 3 minuty?